Czekałem, aż mi to powie. Ty co powiedziałeś?
Cześć, ja jestem HIV. To jest zagranie takie specjalne, mianowicie pograduchy. Nowa seria, którą na kanale wrzucam. O co chodzi? No, zamysł jest taki, żebym rozmawiał z moimi przyjaciółmi z dawnych lat i nie tylko, z bieżącymi też. To jest Sebol, przedstawię wam. To jest... <laughs> No nie chcę mówić, kto to jest.
I już go rozpierdoliłem.
<laughs> No właśnie, to jest mój kumpel z lat młodzieńczych, z którym chodziłem do liceum, do ogólniaka. Siedzieliśmy w jednej ławce i napierdalaliśmy się po prostu po lekcjach, znaczy po lekcjach, w trakcie lekcji. Było mega wesoło. Także słuchajcie, koleś grał, może nie tak hardkorowo jak ja od młodzieńczych lat, ale grał, zawsze grał. Zawsze mu tam podsyłałem tytuły, różne konsole i tak dalej. Będę z nim rozmawiał na temat tego, jak ma się hobby do upływu lat, do tego jak wraz z upływem lat się do tego podchodzi, czy się pielęgnuje swoje hobby i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam, jedziemy. Na rozgrzewkę.
Lecimy. No dobra.
<laughs>
Byk.
Słuchaj stary, taki temat. Jak to się stało, że grałeś, a już nie grasz? No, jak to było?
No.
Znaczy, kiedy zacząłeś grać? Jakie były te fazy jakby zaawansowania i dlaczego zrezygnowałeś z grania?
Wiesz, powiem ci stary, kiedyś zobaczyłem książkę.
<laughs>
I tak poczułem okładka, nie? Otworzyłem.
No.
Był tytuł, odwróciłem i było, kurde, wszystko napisane o życiu, o treści. A, i tam zobaczyłem miłość, nie? I kurde, życie. To powiedziałem sobie następną książkę, nie? <laughs> I tak otworzyłem i znowu tytuł.
Aha. <laughs> Słuchajcie, bo może nie kumacie, ale Sebol jest...
Pojebany!
<laughs>
No, zjemy sobie jeszcze leczo na koniec, nie?
Jakie leszcze?
Lecze, zrobimy dobre lecze.
Ale czy Ale grochówka miała być.
Leczo! O, leczo! Ale będzie z leczem.
No to lecim.
Nie, no żeby to skończyć i zjemy leczo i się potem, wiesz.
Dobra, to stary, cięcie, cięcie, cięcie.
No, dokończ, dokończ.
Dobra. Kiedy zacząłeś grać? Tak w dwóch zdaniach. Czy grałeś od dzieciaka, od piątego roku życia, od 15, od 10, jak to było?
O. Nie, to ja zacząłem grać, jak Tomek mnie nauczył grać. Ja pamiętam, jak on wygrał. Jak to było? Nie. No to pierwszy wygrałeś, ten telewizor co wygrałeś.
No to Lotus na Amidze.
A, no. To wtedy zacząłem grać. Ja mówię, jak Tomek kurwa wygrał to, to może ja zacznę i będę grał. No i postarałem się, ale nie zacząłem tego tematu. Lotus, kurwa, stary, ludzie, on pierwszy wygrał Lotusa i to było w regionalnej, prawda? Bombastico.
Lotus na Amidze. Lotus Turbo Challenge 2.
Tak, tak, przelatało wszystkie. Ja tak w żabach się po trzecim poziomie już łamałem, bo takie były, nie? Prawda? Skakały. Ale no, stary... I pamiętam, że potem grałem, a kiedy zacząłem grać? No, zacząłem grać, jak grałem na wygranym przez Tomka telewizorze.
A czy co, u mnie na chacie?
Tak, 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 tak.
Zacząłeś grać? Po raz pierwszy na Amidze?
Tak, na tym wygranym jeszcze przez ciebie na tym.
Remis, taki mały 14-calowy o specyfikacji monitora telewizora.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
No powiem ci, jestem teraz w szoku, bo nie wiedziałem. No.
Jasne. Znaczy, pierwszym moim komputerem była Amiga 500.
Hmm?
Uważaj, plus.
A, to tam więcej RAMu po prostu było, nie?
No tak, 500.
500, no a to było 1 mega RAMu chyba, z tego co pamiętam, bo 500 miała 500, tak.
Tak, bo się dokładało to plus, to było tak, tak, tak. To dokładałem.
To miałeś taką wypasioną wersję troszeczkę.
No, tak. No i te gry.
No ale właśnie, czyli tak, mieliśmy około 17 lat wtedy.
Marzenie.
Czyli 20 lat temu.
No tak, no tak. Jesteśmy równoletkami.
Jesteśmy dinozaurami, słuchajcie.
No. Chociaż nie wygląda, nie? Ale no jesteśmy, nie?
Ja nie wyglądam, on wygląda.
No. Wygląda jak mój dziadek, no ale...
<laughs> Dobra, a teraz tak, kupiłeś Amigę?
<laughs> Nie, mój ojciec mi kupił.
No dobra, ale w sensie kupiłeś, czyli namówiłeś rodziców, namówiłeś...
Miałem! Wypłakałem, wypłakałem!
<laughs> No oczywiście, że tak, ale okej, miałeś tę Amigę i teraz tak, przyjeżdżasz ze sklepu i co miałeś ze sobą?
<laughs> Po godzinach.
Co miałeś w zestawie?
No, miałem zawsze strategię.
No. Ale RTS-y czy takie strategie rasowe?
Więc... Nie, no RTS-y, ale... Bo tak, Atom, ja tylko kupiłem.
Duna na Amidze. Kojarzysz Dune? Dune 2?
Tak, jedynka i dwójka, ja.
A dwójka, jedynka była przygodówką, dwójka była RTS-em.
Ale nie. Ale mogę powiedzieć co lubiłem?
No mów, no już, no dobra, no.
Może zapamiętasz tą grę. War of Worlds.
War. War. Jak?
World of Wars albo coś takiego, no kurwa nie pamiętam, ale w każdym razie było tak, że zobacz takie małe państewka, były smoki, a takie małe, wiesz, w postaci takich cycków. No.
Nie.
Nie kojarzysz? A to było bardzo ważne. W każdym razie, dla mnie.
No. No, skończyłeś tę głupią grę i co było dalej? Skończyłeś ją?
Jak do końca?
No, tak.
Nie, żadnej gry do końca nie skończyłem.
<laughs>
Poza... Już ci mówiłem, nie? Powiesz? No Medal of Honor. No mówiłem ci.
A, Medal of Honor, tak. No okej, ale to na PC.
No. Wszystkie części.
No to szybko przeszliśmy z Amigi na PC-ta, czyli wiele lat później.
No. No. No tak, no.
Opowiadaj o Amidze, no co tam się działo z Amigą?
No kurde tak, z Amigą to było tak, że potem miałem w dupie. War of Lords. O!
Dobra, ale to nie była jedyna gra, w którą grałeś.
Przypomniało mi się.
Z czym jeszcze kojarzysz Amigę?
<laughs> A może to było jedna?
Z czym kojarzysz Amigę jeszcze?
Z czym?
No z czym?
No ale z czym?
No nie wiem, z Lemmingsami, no z czym?
O no! Z Lemingsami!
Aaaa, tak!
No to się przypomniałem, no.
Lemmingi, tak jest, no.
No zajebiście, nie? Ale ja War of Lords, bo ja lubiłem strategię. Grałem to namiętnie.
No ale co, nic więcej?
Polecam. Old school, pamiętajcie. War of Lords, zapoznajcie się z tą grą.
Well, Lords, no.
War of Lords. World of Lords.
Czy World?
Świat władców, no. Kurwa, jak to powiedzieć po angielsku?
World of Lords.
W ogóle to ja umiem powiedzieć po angielsku.
Ja napiszę tutaj. To będzie tak. World of Lords.
No, World of Lords.
No.
O.
No, jestem mądrzejszy, to byłem, jestem i będę.
No tak, to tak. No.
<laughs>
W każdym razie, w czym ja jeszcze grałem? O, wiem, w Amiga. Pamiętasz taką grę, która polega na tym, że się dwie drużyny spotykają rozpierdalają na maksa?
Cannon Fodder?
Nie. Nie, to były takie małe ludziki.
Nie. No to Cannon Fodder, no, a co?
Ale to były takie małe ludziki, a była taka gra, gdzie się grało, że były takie duże, duzi ludzie.
No.
No wiesz, tam ludzie, nie? No, tylko takie, wiesz. Animacje. Wiem, że jestem dobry w tym wszystkim i mnie kochacie, ale jeszcze to dokończę.
Vlogowanie nie jest łatwą sprawą, to jest ciężki kawałek chleba.
<laughs> Polegał na tym, że wygrałeś i rozwaliłeś wszystkich przeciwników. No. Pokojasz. A potem było takie restroom. Restroom. To było pierwsze słowo po angielsku wtedy, jakie poznałem, że restroom, że to znaczy odpoczynek. Oni wstawali ten. A pamiętasz coś takiego, że się waliło głową po człowieczku, żeby zginął.
O! No widzisz?
A to nie była sportówka?
No sportówka!
Brutal Sports?
Mm.
Urywanie głów i granie w futbol amerykański?
Tak! I potem im głową po...
Ha! Zajebiste.
I na Amidze to było.
Rzut z boku, piłka przerzucana przez całą zajebiste.
Tak! Ale w ogóle, że oni lecieli, dorywałeś i już jak miałeś gościa, to go...
Urywanie głowy, no. No to Brutal Sports, no to...
Musiałeś dojebać. Nie, to nie był Brutal Sport.
No jak nie, jak tak, powiedziałeś wcześniej.
Nie, taka nazwa nie była.
No Brutal Sports mówię ci, no.
No nie była!
No tak.
Nie była, wymyśliłem sobie to.
No ty sobie wymyśliłeś, a ja mówię, że tak było, no.
Nie, to legal... Nie. Jak Brutal Sports po polsku to się nazywało?
Nie. Brutal Sports.
Nie? Nie.
Po angielsku.
League, coś tam, Champions League albo coś tam z League'iem było. Oni potem do takich, wiesz, do takich, wiesz, kampstrumów się udawali, oni się odbudowywali, a potem można było. A kojarzysz takie? Na Amidze. Ludzie, pomóżcie. Podpowiedzcie.
Jaki tytuł jest tej gry, o której ten koleś mówi? Ja się do tego gościa nie przyznaję.
Ale pamiętacie? Było tak, że... Ale nie, kojarzysz?
Nie. To teraz nie wiem. Na czym polegała rozgrywka?
Były dwie drużyny, dwie bramki, ale można było chwycić gościa za głowę, rzucić...
Ale co się rzucało szczepem, czy się dyskiem kopało piłkę?
Nic, nie! Piłka do bramki, ale można było gościa wbić w trawę i nogą.
Ha! No to Brutal Legend! No to Brutal... Sorry.
Czerwona i tak się robi. O. I to jest dobre! Naprawdę! To nie boli. Naprawdę nie boli.
Cięcie!
No, może i na Amidze. <laughs>
No, na Amidze, tak, na Amidze. Przecież trzeba to ciąć.
No to nie. Teraz ja cię zapytam. Najlepsza gra, w jaką grałeś. Ale najlepsza. Bez ściemniania.
Znaczy, jeśli chodzi o film, zboczę z toru, ale najlepszy film, jaki widziałem w życiu,
Za to kocham jego, kurwa. Jak się go spytam o normalną rzecz, to on zawsze zbacza z toru.
no ale próbuję jakoś wybrnąć.
Dobrze. Najlepszy film, jaki...
Obcy 2, czyli decydujące starcie. To najlepszy film. A najlepsza gra? No tu mnie masz, ale nie potrafię odpowiedzieć. Było...
A może Medal of Honor?
Wiesz, nie, na pewno nie, zapewniam cię, że nie. Znaczy to jest tak, że
To jest żart. Jak słyszeliście ostatnie odcinki, to...
w ostatnim czasie najlepsze tytuły, jakie ogrywałem, to było Grand Theft Auto 5 na PlayStation 3 i The Last of Us na PlayStation 3.
<laughs> Szyn, szyn, szyn. Dobrze, że szyn to znaczy po niemiecku.
PlayStation trójce.
Przepraszam. Szyn to po niemiecku znaczy piękne. Ale...
Szun.
Szyn.
Nie znam niemieckiego, więc mam kłopot z akcentem.
Ja troszeczkę.
A little bit. No, słuchaj, tak ciężko powiedzieć, nie potrafię wskazać najlepszej gry na przestrzeni swojego 30-letniego grania. No, nie potrafię.
A to już problem.
Mam problem?
Mhm.
Czemu?
No bo nie potrafisz wskazać.
Nie, nie potrafię. Było tyle wspaniałych gier i one się zmieniają z epokami.
Mhm. A zawsze jakaś musiała być. To nie jest tak.
Mógłbym wskazać...
To jest jak, wiesz, z grami jest jak z kobietą. Stary, to nie da się tak, wiesz, kurwa, o ja pierdzielę, a przepraszam, nie można być kurwa, nie? U ciebie. Wypsikamy to.
Nie wiem, czy można.
No, ale w każdym razie, no ty decydujesz.
Można? No.
No.
Można.
No jak można? To kurwa nie można mówić, że coś się... Że było kilka. Masz jakieś.
Nie.
Nie musisz zdecydować, stary.
Ale słuchaj, mówimy o...
To jest jak miłość. Albo jedna, albo żadna. Albo trzy i robimy casting. No i można zrobić casting.
Nie potrafię, ponieważ o ile w filmie to nie ma znaczenia, tak w grze ma bardzo znaczenie jakby moc...
Znaczy chodzi o kategorię gier, czy o rodzaj gry?
Nie, chodzi o to, że w
Wiesz, o co chodzi? Wyścigówki, ten, czy...
latach 80., 90. i później były zupełnie inne gatunki gier, inne możliwości.
Dobra. Lecimy teraz. Która gra ci się najbardziej podoba? Teraz, teraz w tym momencie.
Dzisiaj, teraz to co gram?
Tak, tak.
Call of Duty Ghost Tryb Extinction.
Oto. No to powiedz mi coś bardziej o niej.
Wyżywka kosmitów.
No to powiedz mi coś bardziej o niej.
Facet chodzi i napierdala
A sorry. Jeszcze raz powiedz mi.
Call of Duty Ghosts.
Call of Duty.
Tak.
No sorry, kurde, to ja to lubię.
No. No to dobrze, że to lubisz, no, bo to jest marka,
No to powiedz, jak to jest, ale to co, to już jest w kosmosie? Teraz?
No nie, to nie jest w kosmosie, bo tak, gra jakby rozgrywa się normalnie na Ziemi, w czasach współczesnych, jest fajnie, fajnie, ale jest jeden tryb gry PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360, Xbox One.
Mhm. Mhm. A na PlayStation 4? Mhm. Mhm. Mhm.
To jest gra, która się pojawiła już na kilku konsolach.
Mhm. Mhm.
Jest tak, że jest zwykła wyżynka, normalna jest wojna i tak dalej, i tak dalej.
Nie, ale to nie może być zwykła, bo Call of Duty to nie jest tylko zwykła wyżynka.
Natomiast, ale dobra, ale posłuchaj, do czego piję, no.
Stary! No.
Ten zwykły tryb fabularny, który się przechodzi tam w kilka godzin, czyli biegasz z karabinem, strzelasz, super misję, jesteś super żołnierzem, on jest okej, on jest fajny, fajnie się go pyka, ale jest dodatkowy tryb, w którym są zupełnie inne realia i ci żołnierze jakby zaciągnięci z trybu fabularnego spotykają kosmitów na swojej drodze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wyżynają ich w pień, po prostu jest gra kooperacyjna, 4 graczy naraz.
Czyli nasi dalej rządzą.
Nie, bo to są Amerykanie, ale to prawie jak Polska, nie?
No dobra, ale...
Gdybyśmy mieli wizy, to byśmy tam rządzili. No i tyle, no.
Mhm.
I to generalne.
Ma jakiś problem w Ameryce, to może troszeczkę nasi rządzą.
Troszeczkę, tak. Bardzo troszeczkę, tak, tak. Tak bardzo troszeczkę.
Ale nas nie zabijają.
Dobra, słuchaj.
Niestety
<laughs> Ja się bawię z Tomkiem zawsze, kurwa. To jest mój kumpel. Zajebioza. No już.
natomiast w temacie konsol, tych jakby bieżących, bredzisz, totalnie bredzisz.
Nic o tym nie wiem. No wiem, bredzę.
Na temat,
Ale widzicie, jak to fajnie, spotkać gościa, który wszystko o tym wie i nic o tym nie wie. A jakbyście chcieli spotkać gościa, który wie wszystko o...
który nic o niczym nie wie.
Ale może troszeczkę wie o macicy, nie?
<laughs>
No bo troszkę wiem o macicy, nie? No, to tu. No może taką stronę założymy, co? No.
Kilka lat temu byłeś u mnie na chacie, pamiętam imprezę, graliśmy na Wii.
No i co gra?
<laughs> Chciałbyś.
Tak, bo poszło to w YouTube'a.
Do białego rana graliśmy na Wii.
No jak zdechłeś, kurwa?
Następnego rana mieliśmy takie zakwasy po rozgrywce w tenis ziemny, że głowa mała.
Nie wiedziałeś, jak sobie poradzić z tą manetką. Ale pokonałem cię.
Jasne, jasne, jasne.
No, to sobie ja przyniosę piwko i poleję, nie?
Słuchajcie. No to przynoś.
No już mów, mów.
Przynoś, może nikt nie zauważy. Słuchajcie. Niesamowita sytuacja, bo ten gość <laughs> przyjechał do mnie do domu na imprezkę kameralną. Pokazałem mu Wii, mój nowy nabytek wówczas. Konsola, którą się wówczas zachwycałem. On dosyć sceptycznie podchodzący do takich nowinek technologicznych. Więc popatrzył na to, ta grafika taka, wiecie, milutki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast włożyłem mu w dłonie Wiilot, zapiąłem klamerkę na nadgarstku i powiedziałem
Tak kurwa, to nie jest erotyk. Po prostu, jak mu wpierdoliłem w Wii, to się zakochałem w Wii i sobie kupiłem Wii. No i tyle, no.
<laughs> no i to jest kwintesencja faktycznie. To teraz ja kwieciście opowiem. Facet złapał tego Wiilota i mówi, co z tym się robi? Ja mówię, no graj jak w tenis ziemny. Tak intuicyjnie, tu machaj, tu backhand, forehand, tutaj.
A grałem w tenisa wcześniej.
A że on grał na kortach tenisowych, śmigał, to szybko temat podłapał. Słuchajcie, obraz <laughs> prawie spadł ze ściany. Strąciłeś prawie żerandol, pamiętam.
Nie, rozebrałem się chyba, wiesz, pamiętam. No to byłem w takiej koszulce, jak Freddie Mercury, nie? Tu tak pach, ten, nie? I wymiatałem tym pagerem. On mi tak powiedział, że to jest pager, nie? Ale dowiedziałem się, że to jest manetka, nie? A potem się dowiedziałem, że to jest V od gry. Taki chuj. On zawsze, bo on chciał wygrać, nie? Ale ja, mając to, nawet nie wiedząc, wygrałem z nim, bo on mnie zaprosił na to spotkanie i nie wiedziałem w ogóle, co mnie czeka. Tylko mnie spił.
No co mam więcej mówić?
No właśnie, no wlałem w ciebie.
Ale ci kurwa zjebałem, kurwa całą...
Stary, ale stary, robisz mi czarny PR.
Stary! No wiem.
Przestaniemy być kumplami.
Aha, to mam dobry PR zrobić. To jest taki kumpel.
Masz
On mnie... No naprawdę, on mnie podniósł, ja byłem w rynsztoku. O, ja leżałem i piłem. Ja tak mu dziękuję, naprawdę. Ja znam się z Tomkiem. O, patrz, kiedy, nie? 15 lat.
20.
20, nie? No. A kiedy się ostatni raz spotkaliśmy?
Tak na tym takim ostrym piciu?
No, znaczy nie. Ale jakie ostre picie, to się dopiero zacznie.
Kiedy się ostatnio spotkaliśmy, tak?
No, normalnie.
Tego? 2 lata temu.
No właśnie, nie? No. I co? I teraz się spotykamy. Patrzcie, jaka to jest przyjaźń, nie? Że można... O to chodzi właśnie w tym wszystkim, że jak facet. To nie trzeba tam telefon co 2 dni, nie? O, laska.
Co tam u ciebie?
Tak, co tam ciebie? No kurwa nic, nie?
<laughs>
Robię kupę. Albo jem śniadanie.
Zrobiłam sałatkę, zrobiłam, <laughs> nie wczoraj.
Tak, nie? No dokładnie. To nie jest potrzebne, nie? Minęły 2 lata. Cisza.
I spotykamy się po 2 latach.
Ale taka, wiesz, ale popatrz, ja ci powiem tak, to jest taki, wiesz, czas jak Gwiezdne Wojny, nie? Jeden od drugiego odcinku się tyle oddalił, nie?
No.
Żeby następny powstał, albo na przykład z Władcą Pierścieni też tyle potrzebowali, nie? 2 lata, żeby następny odcinek się nakręcił.
Na realizację, no dobra, no to jednak duża produkcja, wiesz.
No tak, ale w każdym razie chodzi o to, że to wszystko faceci nakręcali, bo tyle czasu potrzebowali, żeby się z sobą spotkać.
Na wykreowanie tego wielkiego show.
Tak, a w każdym razie ja z tym chłopem, jak się nie spotkam przez następne 10 lat, a nagle zadzwonię i powiem, stary, potrzebuję coś tam. Mówi, no jasne. I o to chodzi.
Słuchajcie, znaczy ty słuchaj.
Mhm.
Nic nie wiesz o Amidze, nic nie wiesz o konsolach.
Znaczy wiem o widzę.
Amiga Rules.
Może dla ciebie, wiesz, no dla mnie to było tak, że no miałem Amigę, nawet 500+, ale to nic specjalnego, no.
A to może... Najlepszy komp w swoim czasie.
No.
No co?
Wiesz co, pecety były lepsze, powiem ci szczerze.
Multimedia. Wtedy?
A nie, a tak, a pamiętasz...
Co ty w ogóle, co ty brałeś?
No, a pamiętasz gościa, który robił tak?
Płakał.
On jak odpowiadał na pytanie z tej, no to tak się zawsze chlupał.
No tak.
No co, miał peceta. Mi się bardziej to podobało.
Pamiętam. Co, ale co ci się podobało? Że on miał peceta?
No ten pecet, no. I symulatory.
No i co z tego? Grałeś w nie?
Nie, nie dawał.
Nie wiesz nic na temat współczesnych konsol.
Mhm.
Wypadłeś z obiegu, stary.
Mhm.
Znaczy Wii tam miałeś moment, ale skończyło się na kilku grach, prawda?
Tak. No. Ale co znaczy wypadłem z Amigi?
No to nie siedzisz w temacie jakby gier, tak?
No tak, ale już Amigi nie ma.
Ale jednak na Amigi nie ma.
No.
Konsole są, ale nie interesują się.
Mhm. Ale to nie tak, że wypadłem, bo byłem w pewnym momencie troszeczkę w Amidze.
A czy... Tak troszeczkę w Amidze, troszeczkę w Wii, ale w tym mainstreamowym jakby nurcie to nie bardzo, nie?
Troszeczkę w Amidze byłem. O.
Jednak.
Nigdy w życiu, no.
Nigdy w życiu, a czemu?
Mhm. No mam życie.
Ja też mam, a jednak się tym interesuję.
No.
Ludzie, masa ludzi, którzy nas teraz oglądają, jednak też żyją, nie wiem, chodzą do szkoły, chodzą na siłownię, jeżdżą na rowerze, mają dziewczyny i grają.
No ja wiem. No. Mhm.
To jest ich dodatkowe hobby. A ty czemu na przykład? Znaczy tak poważnie, dlaczego olałeś granie, mimo że ciebie to bardzo kręciło? Wybiórczo, ale cię kręciło.
Znalazłem dziewczynę.
PC. W co grałeś ostatnimi laty? Co przykuło twoją uwagę i dlaczego akurat PC? Dupy ściągałeś.
No, o dupy ściągałem, no to tylko.
No dobra, no ale dupy, a co, gry o dupach?
Nie, no dupy, no.
Takie zwykłe? Ale oprócz dup co?
No nic.
Ale gry? Co, zupełnie odrzuciłeś?
No wystarczy mi dupy.
Słuchajcie. Chyba skończymy na ten odcinek. Mój pierwszy gość w nowym cyklu nie nadaje się do gadania.
No, tam.
Nie sądziłem, że tak zdziczały przez to.
A nie, ale pogadajmy o na przykład piłkarzykach. Ta fajne dupy były.
Trzymajcie się. Do następnego...
Ale poczekaj chwilę, bo nie, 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 nie.
Do następnego odcinka Pograduchy. Kolejny odcinek.
Ja jeszcze muszę poczytać o boreliozie.
Nie wiem, kiedy się zdobędę na drugiej boreliozie.
O boreliozie.
Nie dzisiaj o boreliozie.
Nie, bo chyba masz mocny Tomek.
Do widzenia. Cześć, na razie, cześć, hej.
Pamiętasz? Patrz, patrz na swoje oko.
Kamera, widzisz tam to? Takie ten?
A ten...
Kamera cię pokocha.
To czarne.
Pokocha cię, tak. Znaczy, kamera nie rozumie, że jesteś kretynem skończonym.
Czekaj, ja zrobię tak. Trzy. O, już zajebiście. Ja to uwielbiam. Siostra lewa, siostra prawa.
Nie mogę z tobą gadać, no nie mogę. Nie mogę.
Kurwa.
To stary grzan na studiach, kurwa, kogo złapać na to. Ja wszystkie je lubią. Czekałem, aż mi to powie. Ty co powiedziałeś? Wreszcie znalazłem gościa, który się terminem.
Cięcie! Cięcie! Cięcie!
Ale czujesz to, nie? Chuja wypuściłem.
Ja jebie.
No na pewno.